Jak smakuje herbata z... No właśnie, z czego? Z robali jakoś, czy...
No, z kupy herbata.
Nie wiem, czy jestem zwolennikiem tego, żeby to w ogóle pokazywać.
No więc ta herbata powstaje z przetworzonych liści herbacianych, gdzie za pierwszy etap przetworzenia tych liści odpowiada insekt.
To jest tak drobne, no to jak można zbierać ziarenka maku, prawda? No to byłoby bardzo czasochłonne, chyba że ktoś to jakąś łopatką po prostu. Witamy Was w naszym kolejnym filmie. Tym razem będziemy starali się przybliżyć, jak smakuje herbata z... No właśnie, z czego? Z robali jakoś, czy...
No, z kupy herbata.
Z kupy. To nie brzmi dobrze, Konrad, to naprawdę nie brzmi dobrze.
Są... <laughs>
Nie wiem, czy jestem zwolennikiem tego, żeby to w ogóle pokazywać. Naprawdę.
No, herbata nie jedno ma imię. Są herbaty dziwne, są herbaty pyszne, fajne, wszystkim smakujące, są herbaty kontrowersyjne. Herbaty dziwne typu powiedzmy goisicia, która jest naprawdę w niezwykły sposób wytwarzana, jest herbatą niszową, niezwykłą, pewnie też o niej powiemy, ale są takie herbaty jeszcze bardziej przegięte, można powiedzieć, tak? <laughs> Jak właśnie chongshicha, dosłownie herbata z robaczych odchodów.
Chong Shi Cha.
Chong Shi Cha.
Chong Shi Cha.
Tak. Nazywana też...
To nie brzmi jak chuan cha, czyli po koreańsku dobra herbata, tak? <laughs>
<laughs> Nie brzmi, ale to ja tę herbatę piłem i powiem, że nie jest źle. <laughs> I inaczej jest też nazywana Longzhu Cha, to jest nazwa często spotykana do różnych herbat w Chinach, czyli herbata perłowa.
Mhm.
To właśnie w regionie, gdzie jest produkowana, też taka nazwa występuje, albo po prostu Chongcha, czyli herbata
Herbata gówniana.
właśnie nie, robaczywa herbata, tak?
<laughs> Aha.
No właśnie.
Robaczywa.
Tak. <laughs> I
No nic, no, temat insektów i w ogóle robali trochę popularny się stał, co nie? W ogóle ostatnio, tak?
o tak, o tak.
W Europie.
Lecimy na fali.
Więc lecimy na fali. No chcemy spróbować, ja tego nie próbowałem, więc nauczony gdzieś tam doświadczeniami, no jeśli Konrad coś proponuje, tak, no to trzeba się nad tym pochylić.
Może...
No więc pochylam się, no wypiję tą herbatę razem z tobą.
No tak. I tutaj
No i na pewno powiemy, czy warto, czy w ogóle coś z tego będzie, tak.
jasne. No to cieszę się w ogóle, że Mariusz zgodził się to wypić ze mną, bo wiele osób jednak po prostu no, nie chce się łapać tej herbaty, nie chce jej w ogóle próbować. Jednak skojarzenia biorą górę i trudno się przemóc.
Okej, więc czym jest Chong Shi Cha? Poza tym, że już powiedzieliśmy, czym trochę jest, ale jest to herbata albo czas
No właśnie, z jakiego kraju najpierw może?
z Chin.
Z Chin.
Z Chin pochodząca, wytwarzana w różnych regionach Chin.
Okej.
Przede wszystkim dla nas herbaciarzy będzie ciekawa ta, która jest wytwarzana w Guangxi, tam gdzie się produkuje herbatę ciemną Liu Bao, bo jest wytwarzana właśnie z tych samych liści co Liu Bao, chociaż nie każda Chong Shi Cha jest wytwarzana z liści herbacianych.
Mhm.
Te robaczki mogą zjadać różne liście różnych roślin i też tworzyć coś takiego, taką no, napar, odchodowy napar z innych liści, ale to jest, kiedy się zastanawiamy, co jest herbatą, więc mówimy, że herbatą jest wszystko to, co powstaje z przetworzonych liści herbacianych, prawda?
Mhm.
No więc ta herbata powstaje z przetworzonych liści herbacianych, gdzie za pierwszy etap przetworzenia tych liści odpowiada insekt.
Mhm. Czy znane są w ogóle nazwy tych insektów?
Tak. To po łacinie, polskiej nazwy nie ma niestety, ten robaczek.
Mhm. Czyli lokalne insekty.
Tak, Aglossa dimidiata. To jest ćma w ogóle. To jest ćma, której larwy, której gąsieniczki zjadają te liście właśnie.
Mhm.
Po chińsku bardziej znane jako na przykład Migaoming albo Mi Hei Chong, czyli czarny robak ryżowy. I to jest też na angielski taka nazwa się przeniosła, albo Cha Zhu Chong, czyli mol herbaciany, możemy <laughs> powiedzieć. Tak, takie nazwy.
Dobra, brzmi coraz gorzej. <laughs>
<laughs> No proszę.
Ostatnio znalazłem mole w...
<laughs> Nie wiem, czy chcesz się tym dzielić. <laughs>
No właśnie, to nie była herbata.
Nie było, a to dobrze.
To były figi. Figi w mące. I wyciągnąłem i fuj.
No właśnie, więc może do tej mąki też trochę przyleciały, bo tutaj jak ta herbata jest robiona, zbiera liście z krzewu człowiek, kładzie je na bambusowych koszach, na bambusowych matach i te liście są spryskiwane, smarowane wodą po gotowaniu ryżu, żeby właśnie przyciągnąć te robaki, te ćmy. I te ćmy wtedy tam sobie przychodzą, ich gąsieniczki zaczynają zjadać te liście. I kiedy już te gąsieniczki zrobią swoją robotę, czyli oddadzą tę herbatę później z powrotem, to te herbaty, te odchody się zbiera.
To później... I kto to zbiera? Kto to zbiera? Takie, bo to drobne chyba musi być, prawda?
Tak.
Więc...
Drobniutkie, no jak widać tutaj, nie wiem, czy tutaj zobaczymy. O, tutaj. O, bardzo drobny takie granulki, malutkie granulki, kuleczki.
Wygląda jak ziarna czarnuszki.
Tak. O na przykład.
<laughs> No tak.
Albo trochę sezam nawet.
Albo sezam.
Mak raczej, może mak, o mak mi chodziło chyba bardziej.
Też.
No ale człowiek też ma swój udział w produkcji tej herbaty, bo te odchody się zbiera, suszy i praży na patelni. Czasami z miodem nawet jeszcze. Nie wiem, czy to jest zasada, ale też tak bywa.
Dobra, no to co? To będziemy parzyć chyba, co nie? Czy coś jeszcze chciałeś dodać?
Będziemy parzyć, tak. To jeszcze później, jak już będziemy pić, to się... I właśnie, jak będziemy to parzyć?
Okej.
Jak będziemy to parzyć? W Chinach jest bardzo popularną metodą parzenia po prostu wrzucić to na sitko, bardzo gęste sitko i przelewać metodą przelewową, jak kawy. Ja próbowałem to parzyć właśnie w zaparzaczu, w dripie do kawy i bardzo dobry efekt uzyskałem, więc może w ten sam sposób spróbujemy.
Bardzo nowatorska, widzę, myśl <laughs> w przypadku parzenia tej herbaty.
Tak, herbata... <laughs> No tak, ale można też w gajłanie, widziałem też przepisy do parzenia w gajłanie, że 2 gramy na 100 ml gajłan też
A później gęste siteczko, prawda? Jak w rooibosie.
lepiej tak, bo to jest drobne. Ale ta herbata jest bardzo wydajna, co zresztą zobaczymy. To tylko 2,5 grama tutaj wziąłem i zaparzymy.
Okej.
Ok, mamy świeży wrzątek. Oczywiście zalecamy to parzyć wrzątkiem. I pierwszy, tak jak przy parzeniu kawy, namoczę filtr. 2,5 grama. Malutko. A może wcale nie malutko.
A dasz powąchać?
No tak, proszę bardzo. Tak to mało pachnie. Generalnie same, nie powiem.
No to tak, taka leśna jakaś ściółka trochę.
No już zaczyna jakiś zapach oddawać, jak złapało kontakt z czymś ciepłym. Dobra, zobaczmy, co się stało. Myślę, że to 2,5 grama powinno nam tutaj spokojnie wystarczyć na jakieś 200 ml naparu, może troszkę mniej. Widać bardzo szybko, bardzo ciemno się parzy.
Bardzo szybko się parzy. No kolor jest taki jak takiego rasowego puera. No albo jakiegoś
Myślę, że na tej ilości na razie poprzestaniemy, to można będzie później jeszcze zalać.
ciemnego piwa. Nie, żebym się nie mógł doczekać jakoś tego smaku, no ale no faktycznie trochę już jestem zniecierpliwiony.
<laughs>
Nie no, zapach nie zachęca. Czy też nie odstrasza jakoś zbytnio.
Nie.
Nie, nie smakuje to najgorzej na pewno.
Nie, myślę, że jak ktoś lubi herbaty ciemne i puer i liubao,
Mhm.
to mu się to spodoba. Moje skojarzenie z tym jest takie po prostu piwnica. Piwnica <laughs> taka nie, jeszcze z ziemią troszkę nie do końca podmurowana, troszkę zawilgła, zatępła.
Wiesz, co mi przychodzi na myśl?
No nie wiem.
Na Floriańskiej przez 11 lat, gdzie mieliśmy herbaciarnię, było pomieszczenie obok, do którego no, kiedyś zamierzeniem tego było, że tam zrobimy kolejną salę, ale ono było bardzo wąskie. No i oczywiście później zaanektowaliśmy je trochę bardziej, no ale nazywał się karcer. <laughs> Nazwaliśmy go karcerem.
Tak roboczo. <laughs>
<laughs> I no właśnie ten karcer mi tak przychodzi, bo tak trochę te takie malarskie rzeczy tam gdzieś tam trzymaliśmy, albo jakieś tam różne, to tak trochę tak zmieszane gdzieś. <laughs>
No tak, jest.
Takie akcenty, można powiedzieć, tutaj wyczuwam zdecydowanie.
Ale tak, takie ważne pytanie, czy smakuje ci to jak herbata? Generalnie, tak. W ciemno, czy powiedziałbyś, że to jest herbata na przykład?
Czy gdybym robił test w ciemno, to powiedziałbym, że tak. Że tak.
Mhm.
Smakuje bardziej rzeczywiście jak puer. Trochę można by było się pomylić z jakąś czarną, może jakąś taką bardzo mocno gdzieś tam zaparzoną.
No, są zaparzone. Mhm. No i generalnie smakuje też po prostu jak stara herbata, tak myślę.
O, no tak, tak.
Bo też długie przechowywanie chongshicha jest zupełnie normalne i ta herbata, jeśli dobrze pamiętam, jest z 2001 roku, więc to też nie jest nówka.
Już dawno pełnoletność ma <laughs> za sobą.
Tak.
Nie no, jest to... Znaczy, myślę, że nie zachwycałbym się tym, tak. Dla koneserów oczywiście,
Mhm. Mhm.
którzy zwłaszcza w Liubao się gustują, no to będzie to coś na pewno fajnego w ogóle, bo jest tutaj też troszkę takiej lekkiej słodyczy zaznaczonej wyraźnie.
Mhm.
Na pewno też ta herbata nie ma Goryczy? Jakiejś cierpkości?
Nie. Nie.
Jest taka bardzo, bardzo też w sumie gładka w obejściu, że tak powiem.
Mhm. I jak już mówiliśmy o tych trendach związanych z robakami i tak dalej, no w Japonii eksperymentowano ostatnio z produkcją takiej herbaty właśnie z robaczych odchodów. Oczywiście jak to Japończycy mają, w sposób bardziej kontrolowany, jak najbardziej starając się, żeby to było higieniczne wszystko. I taka japońska herbata chongshicha, czyli dosłownie herbata sekret robaka. No tak. Nie miałem okazji spróbować, ale zasada jest dokładnie ta sama. Robaczki zjadają liście herbaty, produkują odchody i z tych odchodów się <laughs> robi herbatę. I tak jeszcze pokażę, że to jeszcze to z siebie może trochę dać.
A czy znane są jakieś właściwości tej herbaty albo jakieś skutki uboczne?
Właściwości.
<laughs>
Skutki uboczne nie słyszałem. No, ta herbata ma
Klientela?
swoją określoną rolę w chińskiej medycynie tradycyjnej. Jak wszystkie rzeczy dziwne. <laughs> Jak najbardziej znajduje tam swoje miejsce. Jakie tam właściwości są jej przypisywane, no to już nie wiem, ale na pewno jest tam również wykorzystywana. I myślę, że bardziej właśnie niż przez koneserów herbaty, to bardziej przez osoby praktykujące chińską medycynę tradycyjną.
No to może pan Witek by coś więcej powiedział. <laughs> Jeszcze raz nazwa?
Chong Shi Cha.
Cząszy. Cząszy.
Chong Shi Cha.
Cząszy. Cza.
No tak, mamy oczywiście Yashi Xiang, czyli herbata o zapachu kaczych odchodów, która z kaczką i jej odchodami jednak nie ma nic wspólnego.
Cząszy. Cza. Nie ma nic, tak.
Ale mamy też Oriental Beauty, czyli Baihao Oolong, który jest podgryzany przez owady.
Jak biaska formozana.
Tak. I reakcja obronna tego krzewu wpływa na jego smak. Więc są różne herbaty, które mają jakiś związek z robakami, no ale chyba właśnie to jest jedyna, która jest wytwarzana tak z odchodów.
Mhm.
Nie licząc tych nowych testów, jak w Japonii.
No tak. Może to i dobrze. Może to i dobrze, bo wiesz, myślę, że to nie przyjęłoby się na taką jakąś dużą skalę, wiesz, produkcyjną, taką.
<laughs> No chyba nie.
A też wymaga dużo, dużo nakładu, że tak powiem, no bo te jednak, ile takie robaczki zostawiają odchodów? No niedużo, więc żeby zebrać tego, to też to trochę musi zająć.
No zdecydowanie to jest tak drobne, no to jak można zbierać ziarenka maku, prawda?
<laughs>
No to byłoby bardzo czasochłonne, chyba że ktoś to jakąś łopatką po prostu zbiera, no to wtedy może jest łatwiej.
Tak myślę, że to tak musi być.
Ale no zdecydowanie jakby jest to coś ciekawego, okej, no ale chyba nie będziemy tego wprowadzać do oferty, co?
Nie, myślę, że nie. Myślę, że też różne służby mogłyby się tym, mogłyby nieprzychylnym okiem mogłyby na to patrzeć też.
Zainteresować. No właśnie, no właśnie.
Trudno by było dowieść tutaj bezpieczeństwo spożycia takiej herbaty. Więc jeśli macie ochotę, jeśli macie bzika na punkcie herbaty, tak jak my, i lubicie próbować różne rzeczy, to zachęcamy jak najbardziej sobie spróbować tego nabyć, pewnie najprędzej właśnie w Chinach. Ale czy to jest coś, co każdy musi znać herbaciarz? Na pewno nie. Na pewno nie.
Tak.
Okej, dziękuję.
Dobra.
<laughs>
<laughs> Dzięki. No i trzymajcie się. Cześć.